Siemanko. Z tej strony jak zawsze Kiwi, witam was w kolejnym odcinku z Arizony Sunshine. Oczywiście jak widzicie wcześniej mieliśmy więcej broni, ale jak zwykle ta gra wiemy, że nas kocha bardzo. No i nam na przykład nasz kochany pistolecik zabrała. Straszna tutaj jest mgła. Jakieś tam zombiaki są, ale mają w sumie spoko, spoko broń. No, nie mogę wcelować mu w łeb coś. No. Dobra, gdzie my mamy tutaj iść? Chyba przed siebie, tak mi się wydaje. Także olejmy nawet te zombiaki trochę. Siubu-dubu. I lećmy po prostu przed siebie.
Is that the refinery? This is Corporal John Doctson <coughs> of the 5th Special Forces Group. Is anyone there?
Roger, Corporal. This is Captain Lopez speaking. Wasn't Parker gonna pick you up?
Dobra, chyba tu musimy wejść.
What's your status? Over.
I'm barely, barely holding it together. <coughs> The missile kicked the shit out of me. And Parker, he didn't make it.
Ty.
<coughs> Over.
Ja tam strzały słyszałem jakieś.
<sighs> Okay, Doctson. You need to haul your ass to the entrance ASAP.
Dobra.
We're about to have a lot more company.
Copy that. Over and out.
Nie ma żadnej broni fajnej. Dobra, idziemy przed siebie po prostu.
I'm gonna be there for you, Lucy. My little angel.
Masz tam. Nie dostaniecie mnie. Na pewno nie żywcem. Dobra, więcej amunicji.
Almost there, almost there. Almost there.
Dobra, wiecie co? Zróbmy tak. Biegniemy. Uuu, dobra. Kubańcy biegają. Ja to się ich boję trochę. Dobra, tu mamy dwóch ziomków, którzy powinni nam pomóc. Dawaj, dawaj. Yo! No nie, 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 dziabnął mnie. Dobra. Special Forces. Zostaw mnie. Dobra. Ja potrzebuję jakiś pistolet. Ty. My tu byliśmy. Ja pamiętam. Co to? My tu byliśmy.
Lopez here. We'll open the door, but you have to ensure the coast is clear first.
What? Oh man, just please, just open the freaking door.
Pamiętam, że tu byliśmy. Dobra. Biegniemy.
Trzeba ich pozabijać.
Get inside!
Udało się! Siema ziomki.
Oh, God.
Elo.
What's happening to me?
Someone open the door for him!
No! Stop!
Why? What's...
You know what to do. You know what to do.
Fuck!
Oh, so just do it!
Co się dzieje?
I'm sorry.
Dobra. Także tu jest gdzieś kamera. <laughs> Powiem wam, że to będzie najkrótszy odcinek. <laughs> Najkrótszy. <laughs> O Jezu, dobra. Dzięki jeszcze raz za oglądanie. Jak widzicie, szybko się skończyło. Mam nadzieję, że <laughs> będzie wam się podobał. Chyba z 4 minuty cały będzie miał. Także dzięki jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.